Nie tędy, małą drogą.
Zastanawiam się, dlaczego nie każdy człowiek dostaje tyle samo łaski od Boga. Dlaczego jeden dostaje więcej, a drugi mniej? To wydaje się trochę niesprawiedliwe.
Kiedyś dziwiłam się, że Pan Bóg nie udziela równej chwały w niebie wszystkim wybranym. I obawiałam się, że nie wszyscy będą szczęśliwi. Wtedy moja siostra Paulina poleciła mi pójść, poszukać dużej szklanki i postawić ją obok mojego maleńkiego naparstka. Następnie napełnić oba naczynia wodą, a w końcu zapytała mnie, które z nich jest pełniejsze. Odpowiedziałam, że oba są tak pełne, iż niemożliwością jest nalać w nie więcej wody, ponieważ nie zdołałyby jej w sobie pomieścić. Wtedy zrozumiałam, że Bóg daje swoim wybranym tyle chwały, ile oni są w stanie znieść. I tak oto ostatni nie będzie miał czego zazdrościć pierwszemu.
Skąd będę mieć pewność, że ja również otrzymuję Bożą łaskę? Patrząc na ludzi wokół siebie, mam wrażenie, że Bóg czasem o mnie zapomina. Zwłaszcza, że czuję się raczej polnym kwiatkiem, a nie piękną, kwitnącą różą w ogrodzie.
Zaufaj Bogu. Ludzie często mówią, że nie mają w sobie wystarczająco dużo siły na to, by w pełni ofiarować się Bogu. Tymczasem On nigdy nie odmawia zesłania pierwszej łaski, która daje odwagę do działania, a następnie wzmacnia serce w dążeniu do zwycięstwa.
Boję się, że nie rozpoznam Bożej łaski, gdy ją otrzymam. Trudno odsuwać od siebie te myśli o zwątpieniu.
Jestem pewna, że Bóg użyczy ci łaski i nie powinnaś wątpić, że będzie inaczej. Trwaj stale w tej ufności. Niemożliwe, żeby Bóg nie odpowiedział na twoje zaufanie, bo On zawsze mierzy swoją hojność naszą ufnością. Choć przyznaję, że ludzka ufność jest bardzo słaba i czasem łatwo jest zgubić drogę.
Mogąc wskazywać innym drogę do Boga, czujesz się w jakiś sposób wybrana?
Nie, przecież nie o to chodzi. Bóg może posłużyć się kimkolwiek, tobą, mną. Najważniejsze jest to, żeby Jego Królestwo umacniało się w nas. Płomień tej wiary niekoniecznie musi pochodzić z dużego ogniska. Czasem wystarczy mała, niepozorna zapałka, aby taki ogień zapłonął. Taką moc mają modlitwy małej duszy, która działa w ukryciu. Nikt jej nie widzi, jednak jej działania przynoszą bardzo dużo łask.